Panie Jerzy, wydajmy tą płytę. Zorganizuję pięćdziesiąt koncertów. Ruszycie w trasę.
I co, wchodzić w to?
Bez wahania.
Nie, ale w tym się grać nie da.
Ale jak się wygląda? Rock'n'roll możesz sobie uprawiać za kulisami, jak skaldowie. Na scenie śpiewasz ładne piosenki i siedzisz cicho jak trusia.
Królowie gówna mówią nam. Królowie gówna, on i ja.
Dzisiejszego wieczoru wybierzemy najlepszy performance, czyli hit dekady.
Co z nas zostanie? Pewnie nic.
Wyłącz to. Wyłącz.
Nie nagraliśmy dobrych płyt.
Nadzieja, nadzieja polskiej muzyki pop.
Szczere, przede wszystkim szczere i to się liczy. Dziękuję bardzo.
Nikt w tym smutnym kraju wciąż nie potrafi pisać takich tekstów. Tak!
Napisałeś taki przebój jak ja?
Można napisać w trzy sekundy, stary.
Zacieraj synu dziadu.
Słyszycie to, jest show biznes, wreszcie, wreszcie.
Swojego jadu.
Możesz powiedzieć, żeby nie szczerzył tych zębów.
Jesteś starym tępym zgredem.
Koniec masowej podpierdolki.
Niczego o mnie nie wiesz.
Już nie jesteśmy tacy pojebani jak wcześniej. Otworzyliśmy się na pop, także...
Nie daj się zjeść, nie daj pożerać.
Ilu jest zakochanych na świecie, powiedz? Nie, w samych Chinach. Ilu jest zakochanych?
No nie wiem, no dwieście milionów.
Życie to skarb, dla losu nie wiadomo skąd, nie warto wciąż.
Czego słuchają zakochani?
Na piosenek miłości.
Niech każdy zakochany da złotówkę.
Stary, co, lansujesz się tutaj w T V? No i gdzie jest ten twój off, stary? Gdzie jest ta alternatywa?